Dalej niż Droga Mleczna, spojrzenie na kosmiczną sieć. Kosmos jest ogromny, prawda? Ale to nie tylko pustka. Wyobraźcie go sobie jako gigantyczną kosmiczną sieć, sieć galaktyk, gwiazd i wszystkiego pomiędzy. To właśnie astronomowie nazywają wielkoskalową strukturą wszechświata. Wyobraź sobie naszą własną galaktykę, Drogę Mleczną, jak twój dom. A teraz oddal się, bardzo daleko. Zaczniesz widzieć inne galaktyki, miliardy z nich. Nie są rozrzucone przypadkowo, skupiają się w grupy. Te grupy są jak kosmiczne miasta, tętniące galaktykami. Tak jak miasta na Ziemi tworzą kraje, te galaktyczne skupiska tworzą jeszcze większe struktury. I tu robi się naprawdę ciekawie. Porozmawiajmy o tych galaktycznych skupiskach. Te mniejsze, z kilkudziesięcioma do kilku tysięcy galaktyk, nazywane są gromadami galaktyk. Są one utrzymywane razem przez grawitację, tak jak Ziemia utrzymuje Księżyc. Potem są megamiasta wszechświata, supergromady. Te giganty zawierają tysiące tysięcy galaktyk rozciągające się na setki milionów lat świetlnych. To dużo przestrzeni. Pomyśl o supergromadzie jak o kontynencie pełnym krajów, gdzie każdy kraj jest gromadą galaktyk. Nasza Droga Mleczna? Jesteśmy częścią supergromady o nazwie Laniakea, hawajskie słowo oznaczające niezmierzone niebo. Ale to nie wszystko. Te supergromady również nie są rozrzucone przypadkowo. Łączą się ze sobą, tworząc długie włókna zwane filamentami kosmicznymi. Wyobraźcie sobie długie, cienkie nici galaktyk rozciągające się na miliardy lat świetlnych. Pomiędzy tymi filamentami ogromne obszary prawie całkowitej pustki zwane pustkami kosmicznymi. Całość wygląda zaskakująco jak gigantyczny kosmiczny mózg. Filamenty są jak fałdy mózgu, a pustki to przestrzenie między nimi. To niesamowite, prawda? Część czwarta od Wielkiego Wybuchu do kosmicznej architektury, opowieść o grawitacji. Jak wszechświat przeszedł od gorącej, gęstej zupy po Wielkim Wybuchu do tej skomplikowanej, przypominającej mózg struktury? Odpowiedź, moi drodzy, to grawitacja. We wczesnym wszechświecie istniały niewielkie różnice w gęstości. Wyobraźcie to sobie jak nieco gęstsze bakalie w cieście kosmicznego ciasta. Grawitacja przyciągała więcej materii w kierunku tych gęstszych obszarów, czyniąc je jeszcze gęstszymi. Przez miliardy lat to grawitacyjne przyciąganie kształtowało wszechświat. Gęste obszary stały się galaktykami, które skupiły się w gromady, a następnie w supergromady, wszystkie połączone filamentami.
Część piąta. Niewidzialni architekci, ciemna materia i ciemna energia w akcji. Ale jest haczyk. Nie ma wystarczająco dużo widzialnej materii we wszechświecie, aby stworzyć struktury, które widzimy. Tu właśnie pojawia się ciemna materia i ciemna energia. Ciemna materia jest jak niewidzialne rusztowanie wszechświata. Nie możemy jej zobaczyć, ale wiemy, że istnieje, ze względu na jej grawitacyjny wpływ na widzialną materię. Działa jak klej, który utrzymuje galaktyki razem w gromadach i supergromadach. Ciemna energia, z drugiej strony, jest jak tajemnicza siła odpychająca wszystko od siebie. Powoduje ona przyspieszenie ekspansji wszechświata, rozciągając filamenty i poszerzając pustki. Część szósta. Mapowanie kosmosu, odsłanianie niewidzialnego. Skąd w ogóle to wszystko wiemy? Astronomowie używają potężnych teleskopów do mapowania rozmieszczenia galaktyk w całym wszechświecie. To jak tworzenie trójwymiarowej mapy kosmicznej sieci. Badają również promieniowanie tła mikrofalowego, słabą poświatę Wielkiego Wybuchu, która dostarcza wskazówek na temat wczesnego wszechświata. Łącząc te obserwacje, powoli składamy układankę wielkoskalowej struktury wszechświata. Część siódma. Poza znanym. Tajemnice kosmicznego horyzontu. Przebyliśmy długą drogę w zrozumieniu wszechświata, ale wciąż jest tak wiele, czego nie wiemy. Czy mogą istnieć jeszcze większe struktury, poza tym, co obecnie możemy obserwować? Jaką rolę naprawdę odgrywają ciemna materia i ciemna energia w kształtowaniu kosmosu? To tylko kilka z tajemnic, które spędzają astronomom sen z powiek, podczas gdy szukają odpowiedzi w bezkresnych przestrzeniach kosmosu. Wszechświat to dziwne i cudowne miejsce, pełne niespodzianek. Badając jego y, wielkoskalową strukturę, nie tylko mapujemy galaktyki, ale mapujemy nasze miejsce w wielkim schemacie rzeczy. A to jest dość inspirujące, nie sądzicie?